I couldn't complete any valuable writing. Now I'm just a private detective with no clients. Until I received this strange request. Investigate an infamous estate and find a man's lost daughter. Besides the check, it was the name on the letter that intrigued me. Not Orpheus, but
Cześć, siemanko, trochę nas tu nie było, ale dlatego, że nie miałem żadnej ciekawej gierki dla was. Pamiętajcie, jeżeli macie jakieś pomysły na serię, śmiało piszcie w komentarzach, a ja zapraszam was do oglądania z gierki, jaką jest Identity pięć. Postaram się co nieco wam o niej powiedzieć. A zatem, głównym bohaterem Identity pięć, Identity pięć jest detektyw próbujący rozwiązać zagadkę tajemniczego zaginięcia pewnej dziewczynki. W poszukiwaniu zaginionej protagonistki trafia do opuszczonej rezydencji, przemierzając jej kolejne pomieszczenia. Kolekcjonuje on strzępki informacji na temat wydarzeń, jakie miały tu miejsce w przeszłości. Gracz może ujrzeć je na własne oczy, wcielając się w jednego z kilku zabójców, bądź wchodzących w rolę jednej z uciekających przed nimi ofiar. Tutaj widzę, że mamy do wybrania e, nazwę. Zwykły chłopak, oczywiście. Oczywiście nie możemy. To po prostu damy sobie zwykły, co? Zwykły, dobra. Przez dwa Z oczywiście, czemu nie? Zwykły, mam nadzieję, że będzie ok. Zaczynamy grę jako zwykły.
an alias that almost nobody knew but me.
Cutscenki wam nie będę zanudzał moim zbędnym gadaniem. Scene jeden. New owner. Nie wiem, czy to nasz główny bohater pisze, właśnie ten nasz protagonista. Ten detektyw. Myślę, że chyba tak.
Somewhere that's been deserted for ten days.
Gierka nawet graficznie spoko wygląda, co o tym sądzicie?
This room's in remarkable condition. I think I'll stay here for the night.
Mogę chodzić jakoś?
But it's too dark in here.
Aha, tu nam pokazują, dobra.
I need to find an alternative light source before the fuel in this lantern runs out.
Mogę to zapalić? Oczywiście, że mogę.
Thank God.
Podążę za śladami.
Candles are still burning. There should be some more on the wall.
Dobra. Dobra, tu są jakieś ślady, zatem idziemy do nich. Jakieś, jakieś dziura w ścianie. Jakaś kartka na ścianie. Mogę to podnieść? Nie, nie mogę tego podnieść. Muszę iść za śladami, dobra. To jakiś dzienniczek mi się pali. Co to jest? Event record, dobra, tutaj. Dobra, nie będę wam tego czytał, bo sam ledwo co rozumiem, ale dobra. Zawsze możecie sobie spozować, czy tamten i jakoś chcę to przeczytać, ale wątpię, żebyście chcieli to czytać, nie? Pozapalajmy te świeczki, tak jak nam każą.
I know it's all psychological. These candles really calm the nerves.
Jakiś liścik wyleciał, patrzcie.
Paper airplane? Hmm. Something that children usually play with.
Hmm, jakieś dziecko z tym... Dobra, myślałem, że się zbugowałem. Już na początku gry bym gierkę zbugował. Dobra, pick up.
Someone was probably playing around and it got caught up there. Then rats, scared by the light, shook it from the lamp.
A dwoma paluchami. O Jezus.
Who made it, though? This is what I can deduce from my initial analysis.
Dobra.
But the paper used might actually contain This looks like a page from a diary.
Nie wiem, jak on to odczytał, jak ja to zacząłem tak rolować.
Interesting. The date is from several days ago. The person who wrote this is most likely connected with our missing person. Although I can't write anymore, I still have an uncanny ability to sense the emotions of a text. This is an ability most people do not possess. By reading the text, I can attempt to reconstruct the scene and even find out information about the author.
Okej, tutaj dzięki, nie wiem, jakiejś informacji chłopak chce szukać. Nasz detektyw wspaniały. Coś tu nam każe kliknąć, dobra. Jakieś informacje sprawdza czy coś. No, jakieś logo ładowania. Gierka ogólnie, z tego co widziałem, jest jak Dead by Daylight. Nie wiem, czy ktoś z was kojarzy ten tytuł. Gierka ogólnie jest na peceta.
This seems to be the place where the game was played.
Ten Dead by Daylight i no tutaj działa schematycznie podobnie ta gra co D B D.
The description mentioned an attic attached to the main house, located some distance.
Away. I think we are still at the manor.
To chyba jakiś prolog będziemy mieli po prostu, żeby nas uczyli grać czy coś.
It seems we're some distance from the main house.
Nie, dalej detektywa mamy, co?
For now, I need to focus and retrace the steps of our mystery author.
Dobra, to jakiś chłopak jest. Dobra.
I should probably drink less.
Jakiś duszek. A tak się rozglądamy.
Judging from the content, my guess would be that our author is male, right-handed, and of average education.
Move joystick to follow the figure. Czyli mamy za nim iść, dobra.
From here onwards, the writing becomes even more wild and illegible.
Jakaś piwnica. Coś się kojarzy. Jak mówiłem, gram w D B D, to
Fear has stripped him of his ability to describe his encounters with logic, as if something is hunting him.
podobne, podobne jest strasznie, z tego co widziałem. Mhm. Podeszliśmy za blisko i wcieli, wcieliliśmy się w niego. No spoko. O, to chyba ten zabójca. Bardzo komicznie są wykonane te, te, te postacie, strasznie. To jest serce. Lucky guy. This guy is freaky. Dobra. Dobra, tutaj. Ej. Dobra, biegnę tam jak mi każą. Rączka, przeskakujemy przez okno. No co, on idzie za mną, czy nie? Dobra, nieważne w to. Jakiś nasz ziomeczek chyba stoi, co? Chipper machine. Czy jakąś maszynę do naprawy mamy znaleźć? Coś takiego? Z tego co wywnioskowałem, jakąś chipper machine. Nie wiem, czy to jakaś maszyna pis do pisania, czy coś? On tutaj złapał chyba jakiegoś... O, proszę bardzo. Koledzy są no, porządnie zesrani, z tego co widzę. Ale w sumie kto by nie był, prawda? Czyli mamy zdekodować jakąś maszynę, tak? Hmm. Dobra, czyli to się wyróżnia tym, że jest po prostu u góry ten, dobra. Co ja tu podchodzę i dekodujemy, co? To takie proste? Decode Engine Keeper Machine. Dobra, to teraz mamy lecieć po prostu tam. To jest jakaś brama ewakuacyjna, coś takiego. Dobra, to ja to otwieram. Wpisuję hasło. On do nas idzie. Dawaj, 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 szybko, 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 szybko. A koleżka... Przecież nie rozumiem. My uciekliśmy, a go zostawiliśmy? Też trochę takie... Patrzcie, złapał nas prawie. Ej, ej, ej. Tak my się nie bawimy, dobra. Spieprzamy stąd.
Jeszcze się drze, no zobaczcie go. Jaki cwaniak. <laughs> Śmieszne te postacie są naprawdę. I co, to tyle? I wróciliśmy do naszego... Aha, mamy jakieś wspomnienie. dziesięć wspomnień.
The diary suddenly stops here.
Ale wróciliśmy do naszego detektywa oczywiście, nie?
How the heck is it?
Bo czemu by nie?
Corner of it. It reads like something that was written by a lunatic. I really hope that Mister Reichenbach's daughter is not involved.
Bardzo fajnie klimatycznie on opowiada. W sumie go nie rozumiem, ale bardzo fajnie opowiada.
What I really need to do now is find the rest of the diary and find out what's happened here.
<laughs> Znaczy ten głos taki, no. Naprawdę. Spoko.
There should be other clues among these sheets of paper.
Klikam to co mi każą po prostu.
Black powder seems to be charcoal. The answer is probably close by. There happens to be a fireplace here.
Major. Jakiś Major Club. Coś takiego.
There's charcoal in the fireplace, but no diary. That's not surprising.
Hmm, nie no.
But something else has attracted my attention.
Fajnie, że się skapłeś, że to jest po prostu piecyk, w którym się paliło, ale teraz się nie pali, bo opuszczone to jest, no spoko.
Chimneys, it must be some other clues around here.
Ja tu będę wam to przewijał, bo... No wątpię po prostu, że chcecie tego słuchać. No chyba, że chcecie, no to napiszcie komentarz.
Some candlestick is. I think I know where those answers came.
Jeżeli dotrwaliście do tego momentu oczywiście, bo też nie wiem. Czy kliknęliście, po prostu zobaczyliście i wyszliście, ale miejmy nadzieję, że nie i oglądacie.
It's firmly attached to the fireplace. This is pretty important.
Gracie razem ze mną, tak jakby. Check. Dobra, sprawdźmy tę świeczkę. No, patrzcie, jakie patenty w gierce. Aha, i teraz chyba... Hmm, myślę, że teraz będziemy tym zabójcą, co? Second to the clue. Po prostu to może pominę, co?
I used to detest bedtime reading when I was a child.
Dobra, moje clue.
Trying to find a diary with a missing page in here is like looking for a needle in a haystack. The search for one specific diary is no longer important.
Jakiś dziennik on chce znaleźć, jakiś pamiętnik, co? Bo te diary to chyba jakiś pamiętniczek jest, co?
All of these diaries exist.
Dobra, naklikałem tutaj po prostu. <laughs> Tu też.
I have never seen anything. It is obvious they've raised more questions than they have answered.
Gdzieś jeszcze mam naklikać, czy będziesz tak gadał, mordko. Staircase Reassurance. Czyli chyba teraz będziemy po prostu tym zabójcą, killerem. Tak mi się wydaje bynajmniej. Za ten czas napiję się herbatki.
A nie, dobra, tu dalej jesteśmy tym ziomkiem. I tutaj widzę, mamy jakiś cel chyba i mamy do zrobienia dwie maszyny kodujące. Ale to cały coś, coś drze za nami, ja się obawiam tego. Ale to patrzcie, jak się mogę skulić w ogóle, patrzcie, to już w ogóle jest. Dobra, to ja do niej na cicho. No dekoduj to, dekoduj, dawaj. To co? A tu mam jeszcze jakieś skillchecki łapać, patrzcie, to jak w D B D. Dosłownie, ta gra to jest takie D B D na telefon darmowe, no. Ale nie powiedzcie, gierka, oprawa graficzna tej gierki nie jest w ogóle jakaś zła, nie? Co to coś za nami idzie? Nie, dobra, biegnę tu, gdzie mi każą po prostu. I co? The Hunter is... No, no to jak w D B D i paletą go. Nie, czyli takie... Po prostu darmowe D B D. No ale oprawa graficzna tego jest świetna, no nie powiecie, że nie. Mi się bardzo podoba, wszystko jest ładnie dopracowane. Ja nie wiem, co on za bardzo robi, czy on ją klepie, po prostu maszynę. Dobra, i mamy otworzyć jakieś gatesy. Jakieś znowu bramy do otwarcia mamy, tym razem dwie. Dobra, idę tutaj, gdzie mi każą po prostu, za tymi butami. Albo mogę iść tam, albo mogę iść tam. Ale ja sobie biorę tutaj, bo są bliżej, co? Tak mogę się skradać, tak mogę biegać, a tak mogę kucać, dobra. A tutaj łapką nic nie mogę zrobić jeszcze, bo nie mam interakcji z niczym tak naprawdę. Dobra. Czekajcie, bo już się... Dobra. Od, zamiast do celu, to ja od celu. Czy źle biegnę? Nie no, kurde, co ja robię? <laughs> Z drugą stronę chciałem się cofać, dobry jestem, co? Hmm. No, a jakoś szybciej mogę? Mogę, się turlać, patrzcie. Dobra, to ja to tutaj otwieram. Entering password, tu nic za mną nie idzie. Trochę dziwny ten zabójca jest, bo w sumie... Harry. No ale tutaj żaden hunter nie idzie, to co ja mogę, może on w tamtej stronie, on ma nadzieję, że ja z tamtej strony przyjdę. Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Dobra, zobaczymy, czy on tam w ogóle będzie, czy nie. Czy to po prostu jest tak specjalnie zrobione, żebyśmy się przestraszyli go. Ani serduszko nam nie bije, że on jest gdzieś w pobliżu, ani nic. E, dźwięki są, dźwięki są, ale... O, patrzcie, teraz zaczęło mi ser- serduszko bić. Patrzcie, on jednak idzie. Ty, patrzcie to. To ja go tu polecam jeszcze, co? Ładnie go tutaj. Co on coś zrobi, czy tak będzie stał? Dobra, on tu idzie, dobra. Olać go. Wychodzę stąd. A idzie dalej za nami, ty. Escape. I dostaliśmy kolejne dziesięć wspomnień.
I think I can catalog the particulars of all the authors into profiles based on the information I found.
Dobra. Open the notebook. Lucky guy. O, tutaj patrzcie, ile mamy survivorów, dużo więcej niż w Dead by Daylight. Czyli tutaj mamy jakiś profil bohatera, patrzcie. Lucky Guy Veterans. Dobra. Tutaj widzę jakieś perki ma. Jakieś spoko mogą być. Czyli on po prostu ma jakieś szczęście do... Mm, jak otwiera jakieś skrzynki, czyli może lepsze itemki trafić, coś takiego myślę. Patrzcie, tutaj mam w ogóle o, survivorsi i patrzcie. Patrzcie, ile ich jest w ogóle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. To jeszcze nie koniec? dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia survivorów jest, a patrzcie, ile tutaj jeszcze jest w ogóle miejsc pustych. Myślicie, że będą jeszcze? Co to jest? Dobra, zamykam to. I idziemy do tej Major Clue, nie? Bo nie... Masakra, mam jakiś katar cały czas mnie trzyma, no.
Content of According to this, the entry from this doctor is more detailed and complete. I think this would be a good place.
Case is main history, główna historia, dobra, czyli chyba teraz co? Bo w sumie sam nie wiem teraz, o co chodzi.
Teraz jesteśmy w ogóle jakąś klientką, zobaczcie, jakimś innym survivorsem jesteśmy. O. Jakiś gościu tutaj przybiegł. Pa, mo- mogę go leczyć, patrzcie. Co to jest jakaś pielęgniarka, bo widzę, patrzcie, co ona tu ma coś. Dajcie mi ją obejrzeć. <clears throat> T F Pearson. Okej. Ona mi bardziej wygląda na jakąś pielęgniarkę, coś takiego. Ona ma jakieś moce specjalne leczenia pewnie, czy coś. Tu widzimy, że T F Pearson, Pearsona złapał jakiegoś. To ten zabójca, nie? Pa, na krzesło go posadził w ogóle. Ale szybko go ratujemy, dobra. Co, mogę z nim dekodować? Tak, mogę z nim dekodować. Mamy dwie maszyny do zrobienia, ale to już wolniej idzie w ogóle, patrzcie. Nie idzie tak szybko. Ale oczywiście skillchecka łapie. Ma się tą wprawę z D B D, nie? <laughs> Nie no, bo na D B D to jest spacja, a nie ekran, nie? Tapowanie ekranu. Ale gierka nie laguje, co mnie bardzo cieszy. Ten, ten, nie wiem czemu on stoi, on jest bardziej podobny do Dwighta Fairfielda z D B D. <laughs> Masakra. To jest taka Claudette Morel, a to jest, nie wiem, Jake Park. No i się zagadałem i nie złapałem, dobra. I pewnie zabójca to zaraz przyjdzie, bo to usłyszał, nie? No, o, widzicie, nawet mieliście tę wzmiankę, że jeśli będę zbyt głośno... O kurde. Ty. Nie zauważy mnie chyba, nie? Czasem najprostsze rozwiązania są najlepsze, ale to jest właśnie to, że trzeba to dokodować tak czy siak. Dobra, lecimy z tym. Łatwiutko, jak na razie. Kuźwa, no. <laughs> Powiedziałem łatwiutko i zepsułem. Dobra, ja nie mogę mówić po prostu, że jest za łatwo, bo jak zawsze tak mówię, to jest zawsze coś psuje, to jest... A nie... Aha. Dobra. Odpaliłem jednego gena. Znaczy, no ja na to będę gen mówił, bo tak mi po prostu łatwiej. Dobra, szukamy drugiego, co? Tylko gdzie... Gdzie może być drugi? Dobra, tu jest drugi, widzę. Lecimy do niego. Ktoś go dekodował chyba już, czy nie? Tak, ktoś go dekodował i go zostawił. Dobra, ja, ja go dokończę po prostu, ja go dokończę. Ale tam w ogóle jakiś inny killer był. O, patrzcie, jaki tego ładnego złapaliśmy. W ogóle tam był jakiś inny killer wielką rybą. Patrzcie, świetny test umiejętności. <laughs> Tak by było w Dead by Daylight napisane. Tutaj nie ma nic napisanego, ale no, no naprawdę gierka jest spoko. Polecam. Jeżeli ktoś chce zagrać. Komuś się nudzi, a ktoś po prostu jest fanem D B D, no to czemu nie? Śmiało, gierka za darmo jest.
O, tam killer biegnie. Gierka jest ogólnie za darmo i jest naprawdę spoko. Długo się nie pobiera ani nic, lagów nie ma, jak widzicie. Dobra, taki... A, to się dekodowało szybciej, dobra. Tutaj dwóch rannych mamy. I widziałem aurę killera przez chwilę. I w sumie nie wiem, dlaczego ja do niego biegnę, ale on... O, patrzcie, widzę go. Czemu? On kogoś bije w ogóle. Złapał y, naszego ziomeczka, to ja go jeszcze idę uratować. Ale przed tym to ja... Nie, dobra. Idę go ratować po prostu. Tak, o kurde. Dobra, ty masz tą paletą, gościu. Dobra, on nie ogarnął, to jest bot, to nie ogarnął. Normalny ziomek by ogarnął. Ale... Daj, ja cię wychyliłem, bo ty jesteś ranny pewnie, ziomek, co? Jeszcze. I ty w ogóle biegniesz w stronę killera. Mordo, weź stój. Kurde, pędzi, nie mogę go złapać nawet. Mordo, stój. Nie, nie mogę. T F, dobra. Aha, bo... Dobra. Patrzcie, tutaj nad nickiem mamy napisane, co kto, kto kim jest, patrz. Patrzcie, ja jestem doktorem, Gardener to jest jakiś ogrodnik, T F to jest złodziej, a Lawier to nawet nie wiem, kto to jest w sumie. Nie, nie mogę tego wam przetłumaczyć, bo sam nie wiem. Dobra, uciekamy z tej mapy. Dosyć, no nie powiem, że łatwo, bo znowu coś zepsuję w następnym, następnej rozgrywce czy coś. O, macie, dostaliśmy nową, nowego Survivora i dostaliśmy kolejne dziesięć wspomnień. Emily Dyer. Doktor Emily Dyer. Dobra, czyli to jest jakaś doktor Emily Dyer i tutaj pewnie nam pokaże, że mamy doktora. O, dobra.
As for the hunter, I'm still not clear about his role in this game, but he has what I'm looking for.
Czyli mamy po prostu takie leczenie w sumie, tutaj są klasy postaci tak jakby.
Perhaps better if I try to approach the problem from another person's perspective.
I każda jest pewnie ma swoje unikalne umiejętności. I tutaj nawet mogę ją skostiumować, patrzcie, ej. O kurde, się postarali z tą gierką, naprawdę wam powiem. Skiny są w tych gierkach, patrzcie. To jest strzykawa. Powiem wam, że spoko, ej.
Nie wiem, co teraz sobie klikam. Co to jest? Jakiś mini jack. Coś, jakaś postać jest? A to są jakieś zwierzaki, patrzcie. Ej, co to jest? Jak chcę stąd wyjść? Yy. Dobra, muszę to tak kliknąć. Dobra, udało mi się, bo tak jakbym to kliknął, to pewnie by mi się zatrzymał, yy, zatrzymała gierka i... Yy. Dobra, ja nie chcę z tego. Ja chcę stąd wyjść znowu. Masakra, muszę to tak klikać, żeby... Żeby po prostu nie zakończyć nagrywania. Czemu to nie mogę dać sobie w inne miejsce podczas nagrywki, na środek albo nie wiem. Też takie chore jest. Dobra, main story. Myślę, że zrobimy jeszcze to i będziemy na dzisiaj kończyć z tym. Też nie chcę, żeby to było jakieś za długie. Aha, teraz mamy... Wcielamy się w killera, dobra. To akurat wcielimy się w killera, zobaczymy, jak jest mechanika zabójcą i skończymy, co? Hunters can see the blue outline of chippers. Okej, czyli takie coś to nam informuje, że ktoś zepsuł gena. Dobra, to ja tam idę w sumie. Kurde, patrzcie. Naprawdę ta gierka jest spoko. Tylko czemu ten ziomek ma rekina w ręku? To jest w ogóle już, nie wiem, jakiś miecz. Miecz czy coś. O, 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 mamy tego, tego, tego. Patrzcie, mogę go walnąć. Śmieszne to jest nawet w sumie. Komiczna ta gra jest. Ten w ogóle jak on się telepie, ten zabójca, Jezus. Jakby miał, nie wiem co. Serio, nie trafiłem go? Nie trafiłem gościa, który stał ode mnie kilka centymetrów. Patrzcie, jakieś balony. Heh, śmieszne to jest bez kitu. Dobra. I ja go mogę na to krzesło postawić pewnie. A wiążę go na krzesło. W ogóle czemu on się kręci? Aha, i poleciał. No dobra, poleciał się nadal. A my nadal się telepiemy. Nie wiem, co ten killer ma. A, flawless. Czyli taka jest gra po prostu killerem. No po prostu tyle. Aha, jeszcze otrzymaliśmy kolejną postać, jaką jest Laurel. Otrzymaliśmy kolejne dziesięć, yy, dziesięć wspomnień.
It seemed that the rules don't apply to the hunter. The hunter has hindered everyone since the beginning, but how was it that no one was the hunter?
No, no, ja to przewijam, bo on gada.
It isn't. I need to find out more about the situation.
Open the notebook, jeszcze nakaże otwierać notebook. Hell Ember. Aha, to teraz nam pokazuje hunterów.
The information on the hunter is key. I need to know what he wanted to do next. Technique, patterns, disposition, traits, everything.
Aha, czyli on po prostu nam mówi, że on chce się dowiedzieć kilka informacji o nich.
Aha, tutaj mamy jakieś drzewko. E, drzewko rozwoju chyba tej postaci. Ale wiecie co? Na ten moment, właśnie w tym momencie ja bym to zakończył. Pamiętaj, jeśli się spodobało, e, łapka w górę oraz subik mile widziany. Pamiętaj o komentarzu z pomysłem na serię, jaką chcecie. Jestem otwarty na wasze propozycje. Ja się z wami żegnam. Siemanko.